Witam. Dzisiaj kolejne wyzwanie Serwaqa. I dzisiaj chciałam powiedzieć o czymś innym. O takiej mojej obserwacji. Już w którymś z poprzednich odcinków mówiłam o tym, że bardzo często siebie nie zauważamy, że idziemy ulicą, nie zwracamy uwagi na ludzi, nie umiemy się do siebie uśmiechnąć. Dzisiaj jak gdyby kontynuując ten temat, chciałam powiedzieć o byciu świadomym, świadomym siebie, świadomym tego, że, że jesteśmy. Kiedy rano się budzimy, bardzo często wyskakujemy z łóżka albo gdzieś tam już jesteśmy myślami, gdzieś bardzo daleko w, w jakichś rzeczach, które mamy do zrobienia dziś, jutro czy kiedyś tam. Chodzi o to, żeby budzić się rano i zwyczajnie poodczuwać tą chwilę, tą chwilę, kiedy przechodzimy ze snu do rzeczywistości, pomyśleć, poddychać głęboko, poddychać, poczuć siebie, powiedzieć, że no jestem, jestem, obudziłam się do kolejnego dnia, wspaniałego dnia. Wziąć głęboki oddech koniecznie do brzucha, koniecznie do brzucha, bo to mówi naszemu ciału, że chcemy żyć, że chcemy żyć. I po prostu chwilę pobyć ze sobą, posłuchać nawet ptaków, które śpiewają gdzieś za, za oknem, poczuć, że jest, jaka jest pogoda, obojętnie czy jest brzydka, czy ładna, czy jakaś tam. Po prostu poczuć to, poczuć to, że ja jestem, ja jestem, budzę się i za chwilę zacznę nowy dzień, całkiem nowy dzień. To takie proste, ale o tym się zapomina, ja też zapominam, ale bardzo często właśnie kiedy tak zrobię, to wchodzę w ten dzień z zupełnie inną energią. Jestem wtedy zupełnie kimś innym. Nieważne, czy potem mam tysiąc spotkań, czy mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, czy jakieś problemy, czy to, czy tamto, ale zaczynam ten dzień, kiedy ten, tę chwilę rano poświęcam sobie, żeby poczuć, że ja po prostu jestem, ja istnieję. Ja jestem, ja istnieję. Biorę głęboki oddech do brzucha i czuję ten oddech, świadomy, głęboki oddech. To jest ta chwila, kiedy jestem świadoma tego, że jestem. Tyle na dzisiaj. Dziękuję.